Witam serdecznie wszystkie osoby tutaj, które mnie słuchają. Z okazji, tak jak już wcześniej obiecałam, niestety nie miałam wcześniej czasu nagrać tego filmiku, więc robię to teraz. Kochani, dzisiaj zrobię Wam takie krótkie czytanie na tak lub na nie, na pytanie, które Wy tam gdzieś w głowie macie, ale to nie będzie tylko to. Zaplanowałam dla Was, obiecałam, że będzie taka z okazji roku tego kanału, rocznicy, będzie tutaj dla Was niespodzianka i tą niespodzianką jest takie coś, że możecie pod tym filmikiem tutaj zostawiać pytania lub możecie wysłać je na mój adres mailowy avelyntarot małpa gmail kropka com i tam możecie również zadać mi pytania. Proszę tylko, żeby to pytania były takie konkretne, nie co mnie czeka, nie co będzie, co tam, żeby duże rozkłady, z szacunku do innych osób, tak żeby mogła jak największej, największej ilości osobom odpowiedzieć na dane pytanie, bo wiemy, że no jak będę tutaj robić ich czytanie na pół godziny dla jednej osoby, no to nie zrobię tego dużo, tak? To będzie kosztem po prostu, że ktoś nie, nie otrzyma tego czytania. I możecie, tak jak mówię, możecie pytanie zadawać tutaj, pod tym filmikiem, możecie zadawać na, na, na właśnie na, na maila. Możecie również na WhatsAppa do mnie wysłać to, to pytanie. Ja jeszcze tutaj utworzę osobny post. Również pod tym postem możecie zostawiać to pytanie. I ja Wam tutaj, nie wiem, albo będzie to, albo zrobię Wam na live, będę Wam odpowiadać, albo nagram filmik z tymi odpowiedziami jak najszybciej się da. Powiedzmy, że dzisiaj nagrywam tutaj to, to jest piąty grudzień, także myślę, że tutaj te pytania możecie zadawać, ja wiem, może tak z tydzień czasu, tak, czyli do, do przyszłej niedzieli. Nie mam szybko te, zobaczyć, który to będzie. Dziesiąty prawdopodobnie, tak? Dobrze liczę. Piąty dzisiaj. sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwunasty październik, dwunasty grudzień, do dwunastego grudnia możecie zadawać to pytania i tutaj nagram wtedy filmik dla Was, czy, czy zrobię live na żywo. No poinformuję Was tutaj na, zależy ile będzie tych pytań, tak? Jeżeli będzie sporo pytań, to wtedy zrobię live. No zobaczymy jeszcze. Na pewno dostaniecie odpowiedź na te pytania. Kochani, jeszcze jedna rzecz. Tutaj mam troszeczkę tutaj opóźnień, z tego co na pewno widzicie. Dzisiaj jest październik, grudzień, a ja dopiero nagrałam filmiki. No niestety mam nadzieję, że w przyszłym roku tego czasu będzie dla mnie więcej.
i będę mogła tutaj więcej z Wami być na kanale. Kochani, słuchajcie swoich ascendentów również, nie tylko swoich znaków zodiaków. Powiem Wam szczerze, że miałam wczoraj sytuację taką nie, niefajną, dobrze się dla mnie zakończyła, ale po prostu po całej tej całej, po całym tym zdarzeniu po prostu mówię do męża, wiesz co, weź przesłuchaj sobie mój filmik z, z, dla Skorpiona, który jest moim znakiem w ascendencie. I ja mówię, i, i zobacz, to jest sytuacja, która po prostu była na grudzień y, gdzieś dla mnie y, zostawiona. Y, no taka, aż po prostu nie mogłam uwierzyć, że dokładnie wyszło to, co w kartach było. Y, także y, no, byłam tą osobą, dla której akurat to czytanie było. Mam nadzieję, że tylko dla mnie, <laughs> bo y, że nikt nie będzie musiał się teraz stresować. Także y, widzicie, nieraz w ascendencie właśnie jest coś dla Was ukryte. Y, czy też, y, czy ja coś jeszcze chcę powiedzieć? Chyba wszystko, kochani, więc y, zaczynajmy. Y, możecie sobie pomyśleć o pytaniu jakimś y, i tutaj y, położymy karty na trzy zestawy. Zaraz je tutaj wylosujemy. Y, oj, uciekają karty. Ok. Na pytania tak lub nie. I tu teraz tak, po trzy karty wyciągnę. Tu jest raz, dwa i trzy. Tu będzie drugi zestaw. Dwa i trzy. I tu będzie trzeci zestaw. Ok, możecie sobie wybrać zestaw numer jeden, zestaw numer dwa, zestaw numer trzy. Zadać sobie pytanie. Mówię, to jest takie pytanie, odpowiedź będzie na tak y, lub nie. Zaczynajmy. Numer jeden. Yy, numer jeden. Kochani, czy to będzie tak, czy nie? Yy, wydaje mnie się, że to będzie tak, tylko to yy, tutaj zależy od Was dużo. Yy, kochani, to Wy musicie jakąś podjąć decyzję, yy, to jest w Waszych rękach, jakby to Wy macie, od Was dużo zależy, to Wy macie znaczenie, yy, jakie te karty będą, ale jak naj, yy, uważam, że na tak, tylko yy, mówię, Wy musicie tutaj yy, zadziałać. To, to tutaj Wy jesteście tymi osobami, które przeważają w tym, w tym, przy tej odpowiedzi. Numer dwa, kochani. Numer dwa, jak najbardziej, no tak, no kochani, mamy gwiazdę, czyli kartę spełnienia marzeń, mamy głupca yy, i tutaj królową mieczy, czyli jak najbardziej po prostu z, z takim pełnym impetem od razu Wam mówię, że jak najbardziej na tak. I numer trzy.
Kochani, macie osiem buław, osiem mieczy i tutaj jest dziesięć. No kochani, jeżeli to jest, nie wiem jakie jest pytanie, jeżeli to jest, jeżeli nic się na przykład nie działo wcześniej, to tutaj pokazuje się ruch, tu pokazuje się działanie, tu pokazuje się, tu są pieniądze. Jedynie coś gdzieś wy jakiś macie wewnętrzny strach, że to może być nie i gdzieś się powstrzymujecie przed tym wszystkim i nie potraficie jakby się uwolnić od tego, więc tutaj jak najbardziej na tak, tylko kochani, popracujcie nad, nad, tutaj nad swoim myśleniem, tak, nad, nad podejściem do danej sytuacji, bo może być niepotrzebnie się po prostu zamartwiacie, że to będzie nie, a, a tak naprawdę tutaj jak najbardziej idzie w waszą stronę na tak. Kochani, dziękuję Wam bardzo za to, że, mówię, tu jest rocznicowy, tak, ten filmik. Dziękuję Wam bardzo za to, że ze mną jesteście, za te wszystkie subskrypcje, za, ko- za komentarze, za lajki. Komentarze są naprawdę niektóre takie, że chwytają mnie za serce i wtedy wiem, że warto robić tutaj to, co robię, mimo że tego czasu naprawdę mam wydzielony i, i te filmiki może nie są tak długie, jakbym chciała, może nie są tak wartościowe, jak ja bym chciała, ale no, staram się chociaż coś dawać od siebie, żeby to nie było zupełnie, że, że po prostu nic tutaj nie będę dodawać. Mam nadzieję, że, że po prostu, mówię, znajdziecie tego czasu troszeczkę więcej. Mam oprócz, wiadomo, tego kanału inne też życiowe jakieś tam sprawy, sytuacje. Też się u mnie sporo dzieje, więc no, brakuje tego czasu. No i kochani, przy, zbliżają się święta, więc również życzę Wam wszystkiego dobrego, spełnienia marzeń na nowy rok oczywiście, spędzenia tego czasu z rodziną, żeby udało Wam się dojechać, żeby do, do Was rodzina dojechała bez problemów. No i do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnych czytaniach. Mówię, zostawiajcie komentarze, to tutaj zorganizuję dla Was pytania, tak, w komentarzach, zorganizuję dla Was tutaj live, czy, czy nagram odpowiedzi dla Was, także czekam na nie. Mam nadzieję, że Wam pomogę w jakiś sposób właśnie odpowiadając na te pytania. Pozdrawiam Was serdecznie, do usłyszenia, całuski, pa pa.